Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na program Regiony na Piątkę. Dziś w programie chcemy opowiedzieć o rozwoju przedsiębiorczości, rozwoju w pięciu regionach Polski Wschodniej, a więc w Podkarpackim, Świętokrzyskim, Lubelskim, Podlaskim i Warmińsko-Mazurskim. Jak się okazuje, wiele osób właśnie tutaj postanowiło otworzyć swoje firmy, prowadzić swoje biznesy, a wiele z nich to pomysły unikatowe nie tylko na skalę polską, ale także europejską i światową. Regiony na Piątkę, zapraszam. W inkubatorze technologicznym Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Przemysłu swoją działalność rozwija firma M L System. Fotowoltaika, czyli energia elektryczna ze słońca, to coś, co założycieli firmy fascynowało od zawsze. Zastanawiając się nad wyborem miejsca do rozwoju, rozważali Rzeszów lub Wrocław. Padło na stolicę Podkarpacia. To decyzja, której po ośmiu latach działalności właściciele nadal są pewni. A produkowane przez firmę panele fotowoltaiczne dziś nie tylko dają prąd, ale także na przykład topią śnieg na dachu.
Wykorzystujemy efekt konwersji światła i energii związanej ze światłem, przetwarzając ją na energię elektryczną. Badamy w naszym centrum najnowsze materiały, takie jak kropki kwantowe, materiały węglowe, materiały perowskitowe, więc są to materiały, które są w tej chwili topowe na świecie. Ogniwa, którymi się zajmujemy, jest to technologia D S C, czyli takie barwnikowe moduły fotowoltaiczne i ona jest o tyle ciekawa, że jest w dużym stopniu przezierna. Możemy tą przezierność tych modułów kontrolować. W związku z czym taka szyba, nasz produkt końcowy, nie tylko jest, pełni rolę konstrukcyjną zwykłej szyby, ale daje również energię elektryczną, więc jest to taki dodatek do istniejących materiałów będących na rynku.
Fotowoltaika zintegrowana z budownictwem to jest fotowoltaika, która jest substytutem dla materiałów budowlanych, czyli zamieniamy kamień elewacyjny na moduły fotowoltaiczne. Zamieniamy szkło fasadowe na moduły fotowoltaiczne, ewentualnie lamele, nie wiem, aluminiowe, systemy zacienienia Fasadowe systemy zacienienia zamieniamy na moduły fotowoltaiczne.
Zakładamy, że pozyskiwanie energii dla przeciętnego obywatela kraju w przyszłości będzie związane z tak zwanymi zielonymi, zieloną energią, czyli z pozyskiwaniem energii z źródeł odnawialnych. I jedną z tak, jednym z takich źródeł jest możliwość przemiany energii promieniowania słonecznego na energię elektryczną.
Bardzo sceptycznie Polacy podchodzą do kwestii w ogóle fotowoltaiki. Trzeba sobie przypomnieć, jak wyglądał rynek kolektorów słonecznych, do których też początkowo wszyscy sceptycznie byli nastawieni, a dzisiaj jest ich coraz więcej, każdy wie, czym jest kolektor słoneczny. Tu na pewno, jeśli chodzi o mentalność i, i to, co się dzieje, na pewno jest jeszcze dużo do zrobienia. Ale to jest praca, której my sami nie wykonamy. Myślę, że to wymaga na pewno jakby szerszego grona osób zaangażowanych w no, powiększanie świadomości tak naprawdę. Mamy własną produkcję, mamy własny park maszynowy, posiadamy laboratorium fotowoltaiczne o, unik- o unikatowej, e, uni- unikatowym wyposażeniu. E, mamy na koncie realne wdrożenia produktów, które dzisiaj komercyjnie są dostępne. Nad kolejnymi pracujemy, więc z punktu widzenia wyboru miejsca nie, nie sądzę, żeby to był absolutnie zły wybór.
Zostajemy na Podkarpaciu, w jednym z pięciu województw Polski Wschodniej, gdzie nie tylko rozwijają się młode firmy, ale także największe światowe koncerny budują tu dziś swoje fabryki, doceniając nie tylko ulgi, jakich dostarcza działalność w specjalnych strefach ekonomicznych, ale także mieszkańców, którzy chętnie podejmują pracę w nowoczesnych fabrykach.
Oui, nous avons pu confirmer année après année euh, le fait que notre choix était le bon.
Wszystko, co myśleliśmy o Podkarpaciu, jeśli chodzi o kompetencje, jeśli chodzi o umiejętności w zakresie mechaniki, okazało się zgodne z prawdą.
Euh, d'une part, euh, nous profitons des compétences en mécanique développées dans la région, avec euh, régulièrement des nouveaux talents qui rejoignent Hispano-Suiza Polska au fur et à mesure de sa croissance.
Także potwierdzam, że to jest dobry wybór, zwłaszcza że rok po roku dołączają do Hispano Suiza Polska kolejne firmy.
Et cela est vrai, et nous le confirmons.
Francuska grupa Safran, producent między innymi silników do największych samolotów pasażerskich, ogłosiła, że na Podkarpaciu wybuduje kolejny zakład przemysłowy. Lokalizację przewidziano w pobliżu siedziby Hispano Suiza Polska w Sędziszowie w Dolinie Lotniczej. W perspektywie zakład o powierzchni ośmiu tysięcy metrów kwadratowych ma zatrudnić ponad sto osób. Dziś w programie mówimy o rozwoju przedsiębiorczości i o różnych bardzo oryginalnych pomysłach. W Białymstoku znajduje się jedyna w Polsce firma, która zajmuje się między innymi produkcją holohostes.
Białostocki Park Naukowo-Technologiczny jest jedną z większych inwestycji zrealizowanych przez miasto dzięki europejskim funduszom. Tu od blisko roku działa już ponad trzydzieści firm, które korzystają z infrastruktury parku. Jakie to firmy?
Firmy, które są naszymi lokatorami, są to przede wszystkim firmy z branży I T, medycyny, rynku e-commerce, firmy robiące aplikacje mobilne i inne z tym związane. Firmy te korzystają z naszego wsparcia poprzez najpierw zniżki w opłacie za czynsz, mają w pierwszym roku do osiemdziesięciu procent obniżki tego czynszu. Mogą korzystać z naszych laboratoriów, sal konferencyjnych, uczestniczą w imprezach, w szkoleniach, także to jest główne wsparcie, które na bieżąco dajemy wszystkim naszym lokatorom.
Park pomaga nam w marketingu, w promocji, yy, angażuje spotkania z przedsiębiorcami, yy, jak również yy, w, par- w Białostockim Parku Naukowo-Technologicznym jest świetna infrastruktura dla działalności tego typu firm.
Podejdź do mnie.
Kto się z nami tutaj wita i zaprasza?
To jest właśnie Holohostessa. Jest to nasz produkt, który stworzyliśmy po to, aby inne firmy mogły reklam- reklamować swoje produkty oraz żeby w miejscach y, użyteczności publicznej można było uzyskać wszelkie informacje, które są y, potrzebne w danych miejscach.
Co ta wirtualna asystentka potrafi zrobić?
Potrafi zrobić wiele. Główne, główną jej cechą jest ekran, który znajduje się z przodu. Na tym ekranie można wyświetlać dowolne treści. I te treści pozwalają na to, żeby informować ludzi o promocjach. Można też wyświetlać Q R kody, które następnie osoby, które znajdują się obok, mogą sczytać. Można też ją obsługiwać za pomocą gestu. Nasza Holohostessa jest w tej chwili najnowocześniejsza na świecie. W tej chwili oprogramowanie, które jest tutaj zainstalowane, pozwala na, na to, żeby ona wykrywała nasz, naszą twarz, żeby mogła stwierdzić, czy ja mam założone okulary i czy pani się uśmiecha, kiedy pani patrzy w jej kierunku.
Jest to idealny sposób na połączenie reklamy i rozrywki. Odbiorca staje się bardziej zaangażowany w poznanie Twojej firmy. Z pewnością zaskoczy Twoich klientów.
Specjalizujemy się również w tworzeniu hologramów takich jak na przykład te, które były stworzone jako Michael Jackson. Stworzyliśmy tego typu rozwiązanie w Pałacu w Chrzęsnem, to jest powiat wołomiński i jest to pierwsza stała instalacja holograficzna w Polsce. Tam użyliśmy naszej technologii, stworzyliśmy ją od zera i jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów. Myślimy, że będzie bardzo dużo tego typu projektów wkrótce w Polsce.
Od zawsze byłem gadżeciarzem, więc zawsze chciałem tworzyć coś, czego jeszcze nikt nie stworzył i tak powstał właśnie pomysł na stworzenie holohostessy i teraz również tworzymy hologramy, które również są naszą pasją.
Jak powstaje holohostessa?
Holohostessa powstaje poprzez nagranie aktora, aktorki na Greenboxie, a następnie to są mozolne godziny pracy i obróbki po to, żeby ten hologram pasował idealnie do wyciętego pleksji.
Dlaczego holohostessy są zawsze w jasnych ubraniach?
Dlatego, że projektory nie są w stanie wyświetlać czarnego koloru, dlatego też staramy się, aby zarówno aktorki, aktorzy, jak i ich ubrania były zawsze w jasnych kolorach.
To ja jestem odpowiednio ubrana, mogę zostać holohostessą.
Oczywiście, nie ma z tym żadnego problemu.
To zaczynamy. Zdaniem naukowców do tej pory rozwój Białegostoku był kojarzony głównie z turystyką, a park naukowy i pomysły firm w nim istniejących to pomysł na przyspieszony rozwój regionu.
W programie Regiony na Piątkę chcemy Państwu pokazać, jak dużo oryginalnych, ciekawych firm, ciekawych pomysłów jest realizowanych właśnie w pięciu regionach Polski Wschodniej. Ja jestem w tej chwili w Przemyślu, a razem ze mną pani Jolanta Jędruch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj mamy piękną pogodę. Pszczółki zaczynają pracować.
Pszczółki budzą się do życia. <laughs>
No i pani pomysł to właśnie pszczoły i wykorzystanie pszczół.
Ja chciałam pokazać właśnie, że, że są inne produkty pszczele, nie tylko miód, który nam się dość często kojarzy tak przaśnie, że tak powiem, że jest zielona łączka, pszczółki, prawda, latają, ale są również inne produkty oprócz miodu. Jest mleczko pszczele, jest jad pszczeli i jest to trend globalnie dość y, bardzo dobrze rozwinięty, a u nas w Polsce mało się o tym mówi. Wcześniej przez wiele lat pracowałam w firmach produkcyjnych na stanowiskach menedżerskich i przyszedł moment, kiedy stwierdziłam, że doszłam do pewnego momentu, do ściany i się dalej nie rozwijam. I chciałam jednak nie poprzestać na tym, co się ma, ale po prostu realizować swoje marzenia i swoje plany. No i szukałam intensywnie pomysłu na biznes.
Pomysł okazał się strzałem w dziesiątkę, firma się rozwija, jest pani laureatem nagrody Startup dwa tysiące czternaście, a więc pani firma jest jedną z najlepiej rozwijających się firm w Polsce Wschodniej.
Tak, zgadza się, akuratnie tak się fajnie złożyło, bo razem z tym moim pomysłem na biznes trafiłam na Akademickie Inkubatory Przedsiębiorczości działające przy Uniwersytecie Rzeszowskim. Jest to naprawdę dla firm, mimo że zaplecze ja osobiście już miałam jakieś biznesowe i wiedziałam, jak prowadzić biznes, ale od tej strony takiej technicznej mam zaplecze I, i wsparcie i księgowe, i prawników, i administracyjne. I akurat nie tutaj jestem jakby zabezpieczona i bezpiecznie sobie działam, dają mi osobowość prawną inkubatory, a ja się skupiam stricte na tej działalności, która dotyczy mojej firmy.
Co by Pani powiedziała tym wszystkim ludziom, którzy nas oglądają, mają pomysły, bo pewnie wiele osób ma pomysły, co chciałoby robić w życiu, ale no, nie potrafią się przełamać.
Może brakuje odwagi, ale trzeba podjąć, bo żeby nie żałować później w życiu, prawda? Jeżeli się ma pomysł, to trzeba go realizować. My jako BeeYes jesteśmy na tak z produktami pszczelimi, a wszystkim innym polecam, żeby być na tak ze swoimi pomysłami.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W programie Regiony na Piątkę dziś mówimy o biznesie, pokazujemy małe i duże firmy. Sprawdźmy jednak, jak w badaniach ekonomicznych na tle Polski wypadają nasze domowe przychody i wydatki. Niemal co drugi dorosły mieszkaniec województw podkarpackiego, lubelskiego, podlaskiego, świętokrzyskiego i warmińsko-mazurskiego przyznaje, że miesięczne dochody wystarczają mu tylko na podstawowe sprawy. Tak wynika z badania zrealizowanego w ramach programu edukacyjnego Wydatki kontrolowane. W przypadku respondentów ze wschodniej Polski pensja, zasiłek bądź renta to wręcz za mało, by pokryć miesięczne koszty utrzymania. Nieco większy od średniej krajowej odsetek osób w pięciu regionach przyznaje natomiast, że gdy tylko dostaje swoje miesięczne dochody, wybiera się na zakupy i wydaje większą część zarobionych pieniędzy. Tyle nasze budżety. My postanowiliśmy sprawdzić, jak Państwu podoba się Polska Wschodnia. Na początek Białystok.
Bardzo ładnie. Jesteśmy tutaj drugi raz w Białymstoku. Jest fajnie, zielono, czysto, kolorowo. Przepięknie jest na tym miejscu.
No bardzo ładnie, to mi się podoba. Chciałabym z Ostrołęki tu się przenieść do Białegostoku, jakby to było możliwe.
A co pani najbardziej się podoba?
No i że jest czysto, czysto jest. A w Ostrołęce nie jest tak czysto. Jest tych piesków tyle, że brudno, że brudno.
Podoba mi się po prostu czystość. Po pierwsze, że jest bardzo czysto w tej chwili. Nie ma takiego zaśmieconego Białegostoku, jak bywało. No, trasy mm, jezdne przechodzących, dla przechodzących. Także to daje się zauważyć na każdym kroku. Bardzo dużo powstało nowych budynków, hoteli, no, powstają hipermarkety, galerie. No, a ponadto nawet, nawet osiedlowe budynki mieszkalne, nowe elewacje, wszystko ładnie to wygląda.
A jak się tu, tu żyje?
No, ja szczerze mówiąc, że bardzo dobrze. Nie chciałbym mieszkać w innym mieście.
Teraz będzie o badaniach D N A. Badania nad kodem genetycznym człowieka nie są dzisiaj już niczym nowym czy zaskakującym. Czym innym są badania prowadzone nad D N A chorób roślin. Komu są potrzebne badania kodu genetycznego kiły kapusty? To w Olsztynie sprawdzała Iwona Pacholska.
Rzepak to jedna z upraw, na których ochronę rolnicy nie żałują pieniędzy, bo jak mówią, jak się nie będzie dbało, to się nie będzie miało. Na szczęście w tym temacie z pomocą przychodzą im nowe technologie. O rzepaku mówi się czarne złoto, bo tak wyglądają ziarna, które dadzą podczas żniw te rośliny i które później będą wykorzystywane do produkcji oleju lub biopaliw. Przy dobrej koniunkturze będą to jedne z najlepiej opłacanych plonów. Poza tym ta uprawa jest ważna przy zastosowaniu systemu gospodarki płodozmianowej, który wpływa na żyzność gleb. Oprócz warunków pogodowych, na które wpływu nie ma, wielkość plonów mogą zepsuć choroby. By ich uniknąć, na polach prowadzone są odpowiednie zabiegi agrotechniczne w określonych terminach. Rzepak nie może być też siany co roku na tym samym polu.
Cztery lata, żeby między uprawą rzepaku powinien upłynąć okres. To jest podstawa, nie? Później wszystkie podorywki my staramy się robić tradycyjnie, to znaczy po przedplonie, przedplonem jest najczęściej jęczmień ozimy, robimy podorywki, orki, czyli tradycyjną uprawę. Później nawożenie, wapnowanie i siew.
I tak jednak nie ma pewności, że uprawy nie zaatakuje na przykład kiła kapusty. To jest taka najgroźniejsza choroba. Pan wie, jak ona się objawia?
To znaczy na korzeniach już w początkowych jesienią powstają takie narośla, bulwy, które mogą no, być no, bardzo duże, nie? I w końcowym etapie, nieraz jesienią, nieraz wiosną, roślina po prostu zamiera, te bulwy gniją i system korzeniowy nie działa, się eliminuje, nie? I po prostu rośliny nie ma.
I są straty.
I są straty.
W ich uniknięciu mogą pomóc badania prowadzone w tym laboratorium. Do tej pory stosowane głównie w celach naukowych. Teraz mają pomagać rolnikom. Jeżeli chodzi o molekuły, to chyba najbardziej znana powszechnie jest teraz kuchnia molekularna. A co molekuły mogą zmienić w rolnictwie?
Molekuły w, w rolnictwie mogą zmienić tak naprawdę bardzo dużo, ponieważ w tej chwili wykorzystujemy narzędzia biologii molekularnej do, do opracowywania i wykonywania nowoczesnych badań właśnie z zakresu biologii molekularnej do diagnozowania chorób roślin uprawnych, między innymi zbóż.
Kuchnia molekularna ma niewiele wspólnego z tym, co dzieje się w tym miejscu. Najprościej mówiąc, badana jest tu genetyka patogenów, czyli inaczej chorób roślin. Po to, by było wiadomo, jaki środek ochrony roślin, kiedy i w jakiej dawce trzeba zastosować.
Izolujemy sobie D N A z takiej rośliny i po prostu za pomocą właśnie tego specjalistycznego sprzętu i specjalnie zaprojektowanych sond identyfikujemy obecność patogenu w roślinie.
To, co wygląda trochę jak czary, to przygotowanie rośliny do badania. Do tego potrzebne są roślina i ciepły azot.
Ze względu na właściwości ciekłego azotu, które umożliwia, które, które umożliwia zamrożenie natychmiastowe tkanek roślinnych.
Alicja Stachura przyjechała do Olsztyna z Kielc, by studiować na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Po zrobieniu doktoratu z genetyki zwierząt ze specjalizacją w biologii molekularnej postanowiła tu zostać.
Olsztyn dał nam aktualnie dobre narzędzia do pracy, czyli Olsztyński Park Naukowo-Technologiczny.
Przy pomocy tych narzędzi można osiągnięcia nauki wykorzystywać do poprawy jakości produkowanej żywności i zmniejszać koszty jej produkcji. Pani mówi, że nasza praca jest przyjemna. No pewnie tak, bo jeździmy w takie e, różne miejsca, do których zwyczajnie ludzie nie mają dostępu. A co ciekawego jest w Pani pracy?
To jest wyzwanie, by opracować coś nowego, ale również praktycznego. Nie tylko by ładnie brzmiało, ale było użyteczne dla potencjalnego odbiorcy.
W tym przypadku dla producentów żywności, czyli także rolników. A tu, by zapanować nad takimi powierzchniami, innowacje są niezbędne. Badania najmniejszych cząstek roślin umożliwiają walkę z chorobą, nim jej objawy będą widoczne, a to pozwala zmniejszyć wydatki na środki ochrony roślin i sprawić, że produkowana żywność po prostu będzie zdrowsza.
Jak to jest? Zachęcamy w Polsce Wschodniej, na Podkarpaciu na przykład do rozwoju biznesu, czy nie?
Zachęcamy wszędzie, nie tylko na Podkarpaciu, dlatego że <clears throat> jest to w zasadzie no, jedyna metoda na sukces. Jeżeli rynek pracy mamy no, specyficzny, spore bezrobocie, trudności w pozyskaniu miejsca pracy typu etat, wiele tych osób bezrobotnych to młodzież, no to powiedzmy sobie szczerze, nie wszyscy chcą czy mogą emigrować za tym chlebem na Wyspy Brytyjskie czy do innych krajów. W związku z tym alternatywą jest właśnie własna przedsiębiorczość. Zresztą przykłady, że to się opłaca, to się udaje, są liczne. To nie jest tak, że powiedzmy wszyscy się zniechęcają, bo kontrola skarbowa czy jakiś inny problem. Natomiast no powiedzmy z punktu widzenia funkcjonowania państwa, przyjazności tego państwa dla przedsiębiorców, można tu mieć pewne zastrzeżenie i rzeczywiście jest to czynnik, który zniechęca, ale na miłość boską nie możemy tak na to patrzeć, że poprzez działania służb skarbowych mamy jakiś regres, jeśli chodzi o przedsiębiorczość, bo tak nie jest.
Żeby nie emigrować, żeby nie wyjeżdżać. Co ci ludzie, którzy dzisiaj ciągle myślą o tym, tworzyłbym własną, własną firmę, co oni powinni zrobić w tej chwili?
Ech.
Byłoby idealnie, gdyby mieć taki jeden prosty, krótki sposób na to. Niestety tak się nie da, ale ja myślę, ja myślę, że trzeba tutaj akcentować mimo wszystko te cechy charakterologiczne.
Jedno okienko, tak?
Trzeba być upartym, wytyczyć sobie jasno określony cel, cel osiągalny, poszukać wszystkich możliwości, które mu towarzyszą, także finansowych, także organizacyjnych i robić to, po prostu to robić. Jeżeli się nawet nie powiedzie, nie zniechęcać się. Statystyki pokazują, że nie zawsze ten pierwszy biznes od razu jest biznesem na całe życie, ba, często ewoluuje, często trzeba go zarzucić po to właśnie, żeby robić coś innego, ale to jest ten mechanizm, to jest ta przyszłość i trzeba no, za wszelką cenę do niej dążyć. Jeżeli ktoś ma ten jasno zdeterminowany, upatrzony cel i ma ten charakter, na pewno się mu powiedzie, nawet jeśli pod górę i ze schodami.
Czyli już dzisiaj w, w programie poznaliśmy panią Jolę, która mówi o odwadze. Na pewno jest potrzebna odwaga i upartość.
Tak, upór jest tutaj nieodzowny.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Zwłaszcza w kontekście sąsiedztwa na przykład Urzędu Skarbowego czy innych instytucji, które w domyśle no, psują czy przeszkadzają, tak?
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
To wszystko, co przygotowaliśmy w tym programie. Mam nadzieję, że wiele osób przekonało się, iż warto realizować swoje marzenia. Trzeba tylko odwagi i determinacji. Do Państwa dyspozycji nasza skrzynka mailowa. Zachęcam także do odwiedzania naszego profilu na Facebooku. Oczywiście zapraszam na spotkanie z programem Regiony na piątkę już za dwa tygodnie o stałej porze. Do zobaczenia.